To miało być jedynie przetarcie przed kolejną rundą Mistrzostw Europy, a zakończyło się zwycięstwem. Marczyk i Gospodarczyk wygrali Marma 34. Rajd Rzeszowski i pewni siebie przystąpią do rajdu Barum.
Na początku rajdu nie było łatwo, na odcinku testowym dopiero szukaliśmy ustawień, ponieważ w rajdzie rzeszowskim nie startowaliśmy 4 lata. No i to cieszy, że ten test kończymy jako zwycięzcy rajdu rzeszowskiego, bo nigdy w przeszłości z Szymonem tej rundy Mistrzostw Polski nie wygraliśmy.
Drugie miejsce na Podkarpaciu zajęli Matulka i Syty. Dzięki temu powiększyli przewagę w klasyfikacji generalnej Mistrzostw Polski i są o krok od tytułu.
To był dobry weekend, myślę, że pojechaliśmy dobry rajd, trzymając ten margines błędu i staraliśmy się być po bezpiecznej stronie. Czasami nam to wychodziło lepiej, czasami gorzej.
Lokalny bohater Grzegorz Grzyb w duecie z Adamem Biniędą uzupełnili podium w Rzeszowie.
Bardzo się cieszymy. Jesteśmy na podium po raz kolejny, już nie wiem który, rajdu rzeszowskiego. Jest to dla nas naprawdę fantastyczny wynik. W zeszłym roku byłem smutny, że byłem drugi. Później nie ukończyłem tego rajdu, bo walczyłem o zwycięstwo. W tym roku byłem bardzo szczęśliwy, że byłem drugi po wczorajszym dniu i jestem bardzo szczęśliwy, że jestem trzeci, więc ta przewrotność losu jest oczywiście prześmieszna.
W swoim drugim starcie w RSMP i pierwszym w domowym rajdzie rzeszowskim klasę trzecią wygrał 18-letni Adrian Rzeźnik, pilotowany przez Kamila Kozdronia.
Cieszymy się z Kamilem, bo jesteśmy na mecie, zdobyliśmy dodatkowe kilometry, dodatkowe doświadczenie, więc bardzo super rozgrzewka przed następną rundą Mistrzostw Europy, czyli Barum, który nas czeka w przyszłym tygodniu.
Domowy rajd sukcesem zakończyła także załoga Rachwał i Mroszczyk, która okazała się najlepsza wśród samochodów napędzanych na jedną oś.
Wszystko szło po naszej myśli. Marcin nas dość mocno cisnął dzisiaj. Tam na jednym odcinku wygrał 10 sekund, zostało nam tylko 5 sekund przewagi, także drugą pętlę musieliśmy turbo włączyć dodatkowe, <laughs> ale udało się.
Mistrzów Polski być może poznamy na mecie kolejnej rundy RSMP Rajdu Śląska, zaplanowanego w dniach 19-21 września.